W kinach zadebiutowała nowa komedia reżysera tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Jednocześnie to jest naprawdę udana produkcja, na którą zachęcam, żebyście wybrali się do kina. Larp, Miłość, Trolle i inne questy, tak, to pełna nazwa tego filmu, to film Kordiana Kądzieli, czyli jednego z dwójki reżyserów tysiąc sześćset siedemdziesiąt, który stworzył swój pierwszy pełnometrażowy film na bazie pomysłu shorta z katowickiej filmówki, który stworzył ponad dekadę temu. Główną rolę, czyli w rolę Sergiusza, wcielił się serialowy Stanisław, czyli Filip Zaręba, chłopak, który uwielbia larp, czyli wcielanie się w postacie R P G w rozgrywkach na żywo i to niestety nie podoba się do końca jego rodzinie, jak i niektórym rówieśnikom ze szkoły, ale całe szczęście ma skromne grono znajomych, z którymi razem może realizować wspólne pasje i hobby i wcielać się w przeróżne postacie z uniwersum fantasy. Poza Filipem Zarębą z obsady tysiąc sześćset siedemdziesiąt w filmie jest również Martyna Byczykowska, która zagrała love interest głównego bohatera, a także Bartłomiej Topa, więc jeśli wybieracie się do kina, ponieważ chcecie poczuć tą magię serialu w larpie, to rzeczywiście jest ona zauważalna, bo poza obsadą film emanuje także podobną energią co serial. Ten film jest naprawdę pomysłowy, kreatywny, zabawny i widać, że Kordian Kądziela ma mnóstwo serca i miłości do tych wszystkich narracji fantasy, popkulturowych nawiązań, intertekstualności i nawet jeśli w tym filmie nie ma de facto fantastyki, bo jest to historia o tej udawanej grze, to i tak ta forma cudownie oscyluje między tą szarą rzeczywistością, a tym światem marzeń i magii, do których często uciekamy, gdy w naszym życiu dzieje się gorzej. I zdecydowanie ta forma i wizja reżyserska wynagradza wiele bolączek scenariusza, który pozostaje prosty jak budowa cepa. Jest on prościutki, schematyczny, kliszowy i jeśli widzieliście więcej niż parę amerykańskich filmów coming of age, to w tej historii was nic nie zaskoczy. Ale czy w trakcie seansu i po seansie jakoś bardzo mi to przeszkadzało? No nie, i skłamałbym, ponieważ na filmie bawiłem się dobrze, uśmiałem się nieraz i zdecydowanie ten film spełnia swoje zadanie jako kino rozrywkowe, po którym wyjdziecie zadowoleni z seansu. I to też jest sztuka napisać prościutkie i schematyczne kino, ale jednocześnie wybierające ciekawy pomysł, jak tą historię opowiedzieć, w jakiej formie, bo wiele polskich filmów na przestrzeni ostatnich lat mocno wywalało się na tym. Więc jak dla mnie Larpowi Kordiana Kądzieli udaje się wyjść obronną ręką czy orężem z tych założeń kina rozrywkowego. I jasne, brakowało mi w tym scenariuszu historii więcej finezji i świeżości, ale i tak bawiłem się super i myślę, że i wy nie rozczarujecie się tym seansem.